Witajcie moi drodzy. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zwiedzimy sobie opuszczony kościół, bardzo stary kościół, drewniany kościół. Także zapraszam Was do oglądania. Dobra, wchodzimy już do środka. I tak to wygląda.
XVIII-wieczny zabytek.
Spójrzcie tylko. Trochę tutaj ciemno, nie będzie tak tego widać, bo moja lampa chyba nie da takiej rady. Nie ma takiej mocy. Ale to jest fajnie, podoba mi się. Chodź zerknijmy sobie tam, czy idzie przejść, czy idzie wejść na górę. Tutaj są też schodki. Aha, tutaj idzie wejść na ten balkon cały. Tamtymi schodami. Tutaj też są schody, ale dość mocno zniszczone już.
Nie bardzo to tam nie ma schodów.
I ostrożnie do góry. I jesteśmy na górze.
To jest tam coś?
Wiesz co, tutaj jest przejście na ten balkon.
A tutaj mają być ponoć jeszcze organy, ale nie wiem, czy nie ma nic.
Nie, nie. Tutaj na pewno ich nie ma. Dobra, ja jestem u góry. Przejdźmy tędy.
Tutaj są te schody, a tymi schodami sobie zaraz zejdę. Zrobimy sobie tutaj tylko taką małe okrążenie. Tu ostrożnie. Kurczę, ale mi się podoba ten kościół. Jeszcze nie nagrywaliśmy filmu w kościele, nie? Nie przypominam sobie. To będzie taki króciutki film. Muszę być bardzo skupiony, bo tutaj te niektóre deski... Uważaj tam, bo tam coś skwierczy, wiesz, pod nogami już.
Nie, idę z powrotem.
Idź z powrotem, no. Nie przechodź lepiej tędy. Powolutku, powolutku. Wiesz co, te organy chyba były tutaj, nie? To tak by wyglądało, że tutaj jest miejsce dla organisty.
Tak, no widocznie już się rozpadła, bo
Na pewno.
przeszkadzało komuś. Ten kościół jest wpisany do rejestru zabytków, ale...
Wszystko idzie uratować, tylko tutaj głównie zawsze chodzi o koszty tego. Wiadomo, że coś jest łatwiej zburzyć i postawić nowe, ale jeżeli coś jest zabytkiem, to nie można tego tak po prostu zburzyć. Uważaj, ostrożnie. Ale fajnie. Dobra, idziemy na dół. Jak te schodki w porządku jeszcze, nie?
Piękny sufit, piękna drzew. On został zaprojektowany przez jakiegoś niemieckiego architekta.
Bardzo mi się to podoba. Bardzo fajne miejsce. Tutaj też są schodki
No, ambony.
na ambonę. Powoli, powoli. Powoli, powoli. O. I jesteśmy na ambonie, moi drodzy. Czy ja cię mogę poprosić o zdjęcie? Okej, dobra, zejdźmy sobie już na dół. Będziemy już powoli uciekać. Oczywiście jedziemy dalej. Mam w planie jeszcze dzisiaj kolejne eksploracje. Mam nadzieję, że się uda. Także ja już będę się z wami żegnać, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Cześć, do zobaczenia.